Ach, ale piękny dzień. Siemanko, siemanko, witam was na pierwszym odcinku z Minecrafta. To jest mod RLcraft, oczywiście. To jest mod, który jest bardzo realistyczny. I tutaj mamy jakieś przedmioty, które zabrałem właśnie z tego domku. I po prostu zebrałem tutaj te przedmioty z tego domku. I tutaj już się zaczynają grube akcje. Bo tutaj jest jakiś gościu, który mnie nie atakuje. Chyba to jest jakiś przyjazny mob. Tutaj mamy Rotten Flesh. Postanowiłem, że wyruszymy w podróż. Ale najpierw chciałbym się do końca zwiedzić tą wioskę. Więc tak. Idziemy tutaj. Jest w ogóle węgiel tutaj. W ogóle mamy jakąś tam wodę. O, w ogóle się rozkminiłem, że tutaj jak sobie to niszczę, to dostaję kamienie. A to jest, a z tego lecą, powinny lecieć. Nie wiem, co to leci w sumie. Okej, mamy kamień. Teraz idziemy tutaj. Tutaj powinna być no, skrzynka, no i jest. Tutaj mamy tak, jabłka, złoto i żelazo. I jeszcze, co to jest? Chain Wolf Armor. Okej, czyli jakiś armor dla piesów. Piesów, piesów. Ała. Trzeba zapamiętać, że tutaj też nie można tak bardzo skakać. I teraz tak. Co to jest? Flint knife. Potrzebujemy flintu. Okej. Potrzebujemy flintu. Na razie mamy takie przedmioty, które pozwolą nam przeżyć. Przeżyć. Czy jak to wypiję, to dostanę wodę? Tak, dostanę wodę. I jestem thirsty? Czy to była nieświeża woda? Nie wiem. Idziemy do tego domku. Wbijamy się. Zapomniałem, że trzeba to normalną ręką. Wbijamy się, dzień dobry. Tutaj mamy skrzynki, to bardzo dużo skrzynek. Łopata. Co to jest? To jest ten, nasiona. Uff, tutaj mamy jeszcze więcej, nie, tego nie potrzebuję. I nasiona, nie potrzebuję więcej motyk. A to będzie raczej to samo w tych skrzynkach. Nasiona się przydadzą. Będzie chyba to samo w tych skrzynkach, to coś myślę. No więc bierzemy to. Idziemy do góry. Tutaj mam crafting, czy ja mogę go zabrać stąd? Nie mogę, potrzebuję takie coś. Tutaj nic nie ma. Co to jest? A nie, to jest liść. To nie, to nie, to nie, to nie, to nie. Dobrze, co my tutaj mamy? Tutaj mamy skrzynkę. Uuu. Tutaj mamy łuk, nie mamy strzał. Będziemy mieli jakąś obronę. A tutaj O Boże. Jeszcze więcej łuków. Mamy czapkę i łopatę. Okej, bierzemy. Okej. Nie mamy strzału do łuku, ale nie szkodzi. Tu mamy balkonik. Co tu możemy zrobić? To nic nie ma. Jest tylko tam same sadzonki. Wchodzimy. I teraz. No jeszcze tutaj, no dawaj. Ja będę chętnie zdobył jakąś butelkę. Mamy butelkę. Czy ja mógłbym teraz jakoś zdobyć piciu? Na przykład do wody z tą butelką pójść? Nie wiem. Z czym ty jesteś? Munch? Munch? A co to jest? Jakiś... O, granite rock. Okej. Czym ty jesteś? To mi daje regenerację. O kurde. O, fajnie. To mi daje regenerację. I teraz to zjem, coś się stanie. Nic się nie stanie. Dobrze. Więc tak. Idziemy... O, to jest zarośnięte. Boże. Lag był. Nie mogę, czyli musimy to niszczyć ręcznie, ale nie wiem, czy ręcznie to mogę. Idziemy do góry. Tutaj są liany. Ale z nimi nic nie mogę zrobić. Czemu on ci poświetla? Chodźmy do niego. Czemu ty się poświetlasz? No nic tutaj ciekawego nie masz do zaoferowania. A ty? 1 9 skóry. To jest stara wersja Minecrafta 1.12, właśnie tylko na nią jest ten mod. Chyba tylko na nią. Nie wiem, ale co ty sprzedajesz? Dobrze. Szukamy wejścia tutaj. O Boże, to jest przechodzenie przez chaszcze. O. No i co? Tu nic nie ma. No okej, no spoko. Tu nic nie ma. Najbardziej chciałbym znaleźć coś do picia. Okej. Czy ja mogę to... Poczekajcie. Tutaj mogę, widziałem jakieś flint... A, stringi i plant string. Czy seedy? Nie. Plant stringi. Z czego one mogą wypadać? No z tych. No jest stick. Orange, no jest tulepian. To powinno wypadać z tych, no z plantów. No czyli z... No jakby to powiedzieć, no...
No jakby to powiedzieć, jakby to ująć? No z roślin powinien to wpadać, bo plant to jest roślin. Dobra. Jakaś może woda, bym chciał jakąś, najbardziej chyba chciałem znaleźć jakąś wodę. Właśnie czystą, ale bo tutaj woda mi nie spada. To jest woda, co nie? No tak wygląda, jakby to była woda. Tam jest domek. Tam też jest domek. To jest kolejna wioska. Okej. Czym ty jesteś? O, czy to jest sadzonka dębu? Tak, to jest sadzonka dębu. Ja się mogę po tym... Czy się po tym zatapiam? Nie. Po prostu chodzę wolniej po tym. Okej. Dobra, schodzimy! Ała! Ała, ała, ała. O, znalazłem drugą wioskę. Dzień dobry. O Boże. Może z drzew to wypada. Nie wiem, z czego może wypadać ten. To jest stringi. A jestem odwodniony, mam taki gorszy ekran, tak? O Boże. Jestem odwodniony i mam taki ekran. O Boże, to nic nie widzę. Co to jest? Ała, moje oczy. O Boże, przepraszam was za to, ale tak wygląda ta gra mniej więcej. Halo, woda. Co to jest? Tam jest ten. Woda, woda, bo ja tutaj zaraz umrę. O Boże. Czym ty jesteś? Coraz gorzej widzę, o fuck. Oczy bolą. Woda. No halo. No, jakaś woda. Może... Ała, moje oczy. O halo, ała, spadnę, a nie spadłem. Woda może jakaś, tutaj jest kowal, ale ja nie chcę kowala, ja chcę wodę. Widzicie, co to jest? Iron Hammer, o, zabierzmy to. Chyba na nagraniu widzicie lepiej niż ja. Nie wiem, bo mi strasznie, strasznie jest źle, kiedy nie ma tej wody. Studnia! To będzie woda. O, mamy. Mogę się napić? Mogę się napić jej. Tylko jestem spragniony, ale już będę widział normalnie. No i teraz co? Jestem w dupie. Zimno mi się robi. Hipotermia, halo.
Zimno mi się robi. Nie mogę to niszczyć łukiem przecież. Chcę zniszczyć, bo ja zamarzam. No ale no szybciej, no ja zaraz tutaj umrę. No mówiłem, że hipotermia. A, nie ma szans, przeżyję raczej. No cóż, chyba muszę umrzeć. Pierwszy dead. Ała. Ała, ała. Jestem na samym dole studii. Jestem w stanie nic zrobić. Może tym jestem w stanie to zniszczyć. Nie, potrzebuję jakiś sword. No i pierwsza śmierć. No i pierwsza śmierć. No cóż. Okej, again. O, jestem w tym domku, co byłem na początku. O. Bo przecież tutaj miałem łóżko, tak. Jeszcze spałem sobie raz. Tak, oj, ale zagwałciście. Mogę pójść spać. Dobra. Jest dzień. W takim razie wyruszymy od razu w podróż. Nie będziemy się ociągali. A, to chyba nie tak. Nie będziemy się ociągali. Dobra, szybko. Tyry, tyry. Bym chciał chyba znaleźć dirta. O, będziemy. A co to? Czym to jesteś? Nie wiem, czym ty jesteś. Flint and steel. Flint. Flint wypada z gravelu, więc chodźmy po gravel. Ale to jest w ogóle bardzo ładna grafika w tej gierce jest. Jest gravel. Jest gravel. No i co z tego? Może wypaść mi steel? Czy flint? No ale Minecraft się powinno dać. Ech. Nie wiem, czy to wypada. Nie wiedziałem, czy to wypada flint. Naprawdę nie wiem, czy to wypada flint. Ale znalazłem takie coś. Czym ty jesteś? Co to jest ta wróżka? No z tego czy ja to mogę... Nie, nic z tym nie mogę zrobić. Może tak? Nie. Tutaj. Co to jest? To jest book. Manuskript.
Co to jest? Nie wiem, co to jest. Granit. No to jest ten flint. Są te flinty, no. Poczekajcie. To coś mogę zrobić i mogę to zniszczyć i powinien z tego wypaść nić. Nie wypadła. No kurde. Co to jest? Co to są za bloki? O, są te. O, iron. Tutaj złoto tak jakby, tylko to jest w nuggetach złoto, jak w netherze. Bum, bum. Okej, dobra. Seedy, seedy, seedy na farmę w przyszłości może. Tutaj skrzynka. Więcej tych manuskryptów i chestplate. Nie mogę. Potrzebuję. Prawda? Nie mogę tego założyć. Co to są za budowle? Musimy je zwiedzić. Gold nuggety. Ktoś do mnie przyszedł. Dobra. Jest kwiatek. Gold nugget, gold nugget, proszę bardzo. Jeszcze więcej. Boom. O, ktoś przyszedł, kurde, i teraz będę. Przepraszam was bardzo te psy moje, ale no ktoś przyszedł, a ja mam dwa psy w domu. Więc no, przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, że słuchać moje psy. Jest kopalnia. Mogę. Skrzynka. Plaster i bandaże. Okej, okej. Fajnie, przyda się. Co to jest? Soul Blessing. Nie wiem, czy to jest, ale są plastry. I są koksy i dwa name tagi. Jeszcze more please. Nie wiem, co to jest, ale pewnie się przyda. A, i teraz co się stanie? Nie wiem, co się dzieje. No okej, dobra. Potrzebuję przynajmniej, żeby mieć taką rękę czystą. Co to tutaj jest? Tutaj jest kanion. I smok. A ja wolał cynąć od smoka? Tak chyba bardziej. Witaj, witaj wiosko zamk. Nie, to jest ała. To jest zamek. To jest woda. Nie mam butelki, szkoda. Nie mam butel. Ała. Tutaj są patyki. O, jeszcze zbudowałem, naprawdę. Są patyki. Dobra. To są te flint, ale nie wiem, jak zdobyć flint. Naprawdę nie wiem, jak zdobyć flint. Ja słyszę odgłosy pillagerów. Są pillagerzy, czy słyszę ich?
A to jest wiedźma. Ja stąd chyba wycofam. No, tutaj są pillagerzy. Ja ich dobrze słyszę. To jest spawner? To nie wiem, czego to jest spawner. A tych może szkieletów. Wycofujemy się. Tu jest jakiś domek, chociaż nie wiem, czy tego domku chcę zwiedzać. Ja bym najbardziej chciał chyba wodę zdobyć jakoś, w jakiś sposób. O Boże. A, najbardziej chciał właśnie zdobyć to, co mówiłem, czyli... A, się robię ten. Już jestem taki ten, nie napity. Ja bym najbardziej chciał chyba zdobyć no ten flint, bo to mogę zdobyć wtedy sobie pierwsze narzędzie. O, co? Tu jest smok. Escape. Escape, escape, escape. O! O! Co to? Ty. Okej, już się widzieli. Zniszczyłem jeden blok. I nagle wyskoczyło mi wielkie coś. Spierdzielam stąd. Tu jest jeszcze coś. Je pierdzielę. Jeszcze źle widzę. Tutaj motyl, motyl. Jeszcze mam jakiś blok i nagle wyskakuje wielkie coś na ryj. PogJump gra. A, co ja mam w tym... Ła. Jestem odwodniony, oż fuck. Bandaże. Body. Ale fajne. No kurde, no. A, to nie jest łatwe. Kurde. By ta gra się nadawała idealnie na streamy. No. Zrobimy dzisiaj, założyć tylko jakąś prowizoryczną bazę. Ok? I będziemy szli ten. Będziemy kończyli odcinek. To nie jest łatwa naprawdę gra. To nie Minecraft. Czy to jest Minecraft, ale to nie jest taki normalny Minecraft. O! O, Monster Hunter. A, ja siadłem na tym. Okej. Najgorsze to chyba jest woda. Chyba jest ochroniarze. Nie wiem. Gdyby chciał... O, a tutaj jeszcze nie było. Jakaś woda? Albo butelka chociaż. Nic jeszcze nie było w tym, tutaj, w tym domku. O, tu jest enchanting. No ale tutaj nic nie ma, szkoda. Ech, nie mogę skopać ten piasek.
Witaj, panie Rock. Panie Rock. Czy ja mogę coś z nich skraftować? Nie. Zbierajmy 4. Spróbujmy. Czy coś mogę z tego zrobić? O, tak! Cobblestone mogę zrobić. To zróbmy jeszcze, zróbmy 8 tego kobla. No, flint hawk, ej, no tutaj mi nic to nie daje, no. Flint. Boom. 2. Przesuń się. Rock. Jeszcze więcej. I jeszcze więcej. Boom. Może spróbujmy zrobić jakieś narzędzia. Normalnie w Minecrafcie. Chciałbym zebrać drewno. To nie wygląda jak drewno. Siema, motyl. O nie. To było złe. Dobra, zagrajmy normalnego Minecrafta. Nie myślmy, że to jest RLCraft. Mamy jakbyśmy grali w normalnego Minecrafta. Bierzmy drewno. To się niszczy przez 3 godziny, wiecie co, nie chce mi się. Mamy kolejne kamyki. Robi się ciemno. Dzień dobry, kamyku. Mamy ten dębowy ten. Orzech, no dobra, to jest orzech po prostu, bo jednak, może jednak z tego, co? Dobra. Pójdźmy spać, bo tutaj chyba nie jest za bezpiecznie, kiedy jest noc. Nie mogę tego zjeść. Do domciu, let's go. Bajki parkour, boom. No i co? No i po co ci to było, Bartek? O Boże, to jest Minecraft jednak trudniejszy. Minecraft jest jednak trudniejszy w tej takiej gierce. To się najbardziej chyba nadaje na streamy. Taka gierka. No, to może by niby po... Boże, znowu mi się zaczyna ten efekt. Ja pierdzielę. W każdym życiu mam ten efekt.
Minecraft parkour. Bum. No nie był trudny skok. Dzień dobry. Woda? Ale jakieś jedzonko. Kiedy już widzę, co to jest, to mogę to zabrać. Boże, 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 Boże. Teraz tutaj. Pum, pum. Woda, przydałaby się. Okej, toporek. A co to jest? To jest węgiel i seed. To chyba nam cieplej. Tak to powinno działać, bo to jest skórzane. Siema, wchodzę przez okno. Hoe i łopata. O Boże. Ja pierdziule, net, srenet, henet, fenet. O, mogę, nie mogę coś kupić. O Boże, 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 Boże. Zaraz umrę. Może woda jakaś by się przydała, albo chociaż. Dobra, Bartek, dasz radę. Co możemy zrobić? Co ja mogę zrobić w takim momencie? Rozkminiłem, że mogę potem skakać i mam tutaj wtedy jedzonko. No mogę, nie mogę tego zabrać już więcej. Ręka i let's go. Crafting. Nie, crafting mnie nie obchodzi. W sumie poczekajcie. O Boże, jak to boli w oczy. Nie mam patyków. No niż, no. No nie mam patyków, kurnaczki, no. Już ja umieram w tej. A Boże, ała. Kładę się, ała. A, to jest złe, bardzo złe, może to zabiję. Nie mogę. Potrzebuję jakiś tam poziom. Nie mam, nie posiadam takich poziomów. No nie. No kurczaczki boskie. No kurczaczki boskie. Ała, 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 ała. Noż. O Boże, ta gra nie jest naprawdę łatwa. Tu już bardzo, <laughs> bardzo w sumie nic nie zrobiłem. Gdzie umarnęłem? Nie wiem, gdzie ja umarłem. Więc to było na tyle z tego odcinka. Wiem, że strasznie kiepsko on wyszedł, bo nic w sumie nie zrobiłem takiego większego. Tylko w sumie zagrałem, pokazałem wam tę grę. Może po prostu, może sobie teraz... Może tę grę przełożymy na streamki. Może będziemy po prostu nagrywali. Zobaczymy. Ale to na pewno nie jest łatwa gra. A więc albo zostawiamy na streamki, albo po prostu będziemy nagrywali. A na pewno wpadajcie na moją nową serię Enter the Gungeon. Jeśli dzisiaj jest 16, to jutro powinien pokazać się dwa odcinki z Enter the Dungeon. Gungeon znaczy.
I w sumie pojutrze albo się pokażę właśnie odcinek z RLCrafta, albo z czegoś innego. No, a więc to było na tyle, do zobaczenia. Naura.